Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku byka na wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i byk rozpoczyna tak jak baran, tak jak baran. No dosłownie podobne karty. Tylko w innej kolejności, znaczy troszeczkę w innym miejscu one były. Takie same karty. Ciekawe. No tu jeszcze bies. Ale słoneczko. Zwycięża jasność. Zresztą to też jest dobra karta, żeby nie było, że, że, żeby ktoś nie myślał, że zła. O, tu proszę, świętowanie, radość. Co tam dalej? Siódemka mieczy. Sprawiedliwość. Potem mamy as denarów. Królowa kielichów. Ale to, że są, są te same karty, to nie znaczy, że źle potasowałam, bo to jest zupełnie inna talia, jeszcze powiem, żeby ktoś nie myślał, że coś źle potasowałam. I król buław jeszcze tu jest na koniec, no bardzo dobrze się kończy. I, czyli ten ostatni tydzień w porządku, można powiedzieć. A co tu jest nie w porządku? No wasze myśli są nie w porządku. Wasze myśli są kompletnie nie w porządku, one wam szkodzą, one was blokują. One po- mogą powodować ból głowy, bezsenność, no takie rzeczy. Więc te myśli to są do wymiany. No i tutaj coś ulegnie zburzeniu. Może właśnie te struktury umysłowe, które tutaj wam szkodzą, wszystko na to wskazuje, że o to chodzi. No i właśnie dzięki temu ten cel tu jest osiągnięty. Właśnie dzięki temu, no to tak się dzieje. Dopóki nie zburzymy szkodliwych programów umysłu, no to celu osiągnąć nie możemy lub jest to bardzo trudne, prawie że niemożliwe. Natomiast tu widać, że z jakiegoś powodu dochodzi do, do zburzenia tych struktur, które wam szkodzą. No z reguły są to właśnie struktury jakieś umysłowe, programy szkodliwe, programy umysłu, które powodują zahamowania, jakieś blokady. No to są blokady do wymiany, rzeczywiście blokady mentalne, które koniecznie trzeba usunąć, aby osiągnąć cel, aby lepiej żyć, prosperować. No tu jeszcze lęki się pojawiają, co prawda, ale są dwie bardzo radosne karty już tutaj, czyli na przełomie drugiego i trzeciego miesiąca. Czyli z tymi lękami sobie też poradzicie. No ale jeszcze się zatrzymam tutaj. Tu jest osiągnięcie celu, yy, które wiąże się z zakończeniem jakiegoś etapu w waszym życiu. Yy, wiąże się również z satysfakcją, zadowoleniem, czyli bardzo pozytywnie. Jednocześnie otwieracie się na nowe możliwości, które, których jest cała masa.
Tutaj bardzo Was podbuduje wdzięczność właśnie i to zadowolenie, o którym mówiłam, a zadowolenie łatwo, łatwo przyjdzie, ponieważ cel tu jest osiągnięty. Więc tutaj akurat zadowolenie łatwo przyjdzie, trzeba tylko jeszcze pamiętać o tej wdzięczności i otwartości w dalszym ciągu. Ale jesteście otwarci, o. Jesteście otwarci na nowe możliwości rzeczywiście. Widzicie jakieś nowe potencjały, one się do Was już zbliżają, bo ich jest pełno, tak? Tylko że w różnej odległości od Was. I teraz tu jest pokazane już w drugim tygodniu, że ta odległość między nimi a Wami się zmniejsza, czyli one się zbliżają do Was, żebyście mogli z nich skorzystać. Tylko tu jest pokazane, że trzeba troszeczkę się sobą też zająć. Nie tylko tym, co z zewnątrz napływa, ale sobą. Bo tu jakieś problemy macie ze sobą. Mogą to być lęki z dawnych czasów, czy z dzieciństwa, czy z młodości jakiejś tam wczesnej. Lęki, które się pojawiają raz po raz w podobnych sytuacjach i trzeba się nimi zająć, czyli przyjrzeć się tym lękom i sobie po prostu odgadnąć, co nie powinno być trudne, ale czasem jest trudne, odgadnąć, jaka jest przyczyna tych lęków. Uzdrowić tą przyczynę przede wszystkim, bo jak się nie uzdrowi, no to będzie problem znowu za jakiś czas. Ale tutaj widać, że dobrze idzie, więc pewnie coś tu uzdrowicie w sobie. No jak można uzdrowić? No poprzez zrozumienie, dzięki temu łatwiej jest o akceptację i wybaczenie. Przede wszystkim sobie trzeba wybaczyć. No dobrze, uzdrawiacie i wchodzicie w radość. Jasność, radość, wesele, świętowanie, optymizm, co jeszcze tam może być? Dużo, dużo fajnych rzeczy, przede wszystkim yy, chęć życia, radość życia, yy, dobre takie podejście do życia, do, do siebie, do otoczenia. Wy tu z otoczeniem się bawicie, więc wszystko, wszystko gra, wszystko się tutaj zgadza jak najbardziej. I radość jak u dziecka, tu radość w towarzystwie innych osób. To może być wasze wesele, a może być cudze wesele, mogą być urodziny, imieniny, jaka, jakakolwiek impreza, gdzie się dobrze bawicie, ale wy jesteście naprawdę w dobrym nastroju, w wysokich wibracjach, yy, więc tu bardzo ładnie to wygląda. Co się tam dzieje? No jakaś osoba nieuczciwa się pojawia, owszem. Jest to osoba, która albo kłamie, albo w ogóle nie mówi, nie mówi prawdy, a powinna powiedzieć w tej sytuacji, bo tu jest jakaś taka sytuacja troszkę dziwna, może konfliktowa, może związana mm, z jakąś sprawą urzędową czy prawną. Jest tu ktoś, kto coś jest nieuczciwy tak do końca. <laughs> Może, może udaje, że jest uczciwy, ale tak do końca nie jest, więc tu trzeba na taką osobę uważać.
A sprawa do załatwienia jest owszem, bo coś tu się domaga równowagi, czyli albo trzeba będzie komuś zapłacić, albo ktoś wam może zapłacić, o, bo jest as denarów, może to wam ktoś zapłaci, też tak może być. Może jakaś sprawa spadkowa, jak najbardziej też może być dla niektórych. Albo co jeszcze może być? No coś do załatwienia w urzędzie czy w sądzie, albo jakaś sprawa międzyludzka, gdzie trzeba będzie może zadośćuczynić komuś. No tu chodzi o wyrównanie energii. Jeżeli nie ma wyrównania energii, to się źle dzieje. Yy, taka dysharmonia no nie, nie, nie powoduje niczego dobrego. Tu było pokazane na przykład. Natomiast yy, tutaj jest to możliwe, abyście wyrównali tę energię, ponieważ tu są całkiem dobre karty, jest możliwość spełnienia w materii, czyli tak jak mówiłam, może spadek, może mm, jakieś uzyskane pieniądze, które możecie wykorzystać na inwestycje, czy to w mieszkanie, czy w biznes, czy w cokolwiek. Macie przy sobie osobę jakąś kochającą lub wspierającą, lub przyjaciółkę lub przyjaciela, kogoś macie takiego, na kogo możecie liczyć tutaj. Jak, może to być osoba od serca, jak najbardziej. Ale co jeszcze jest w tej osobie ciekawego, że ta osoba ma intuicję. Również wy możecie mieć intuicję. <clears throat> Bo to nie jest tak, że karta oznacza zawsze tylko jedną osobę. No tutaj zależy, jak to spojrzeć na to. Z jednej strony jest tutaj zachęta do tego, abyście wykierowali się swoją intuicją, ale możecie też mieć w swoim otoczeniu osobę, która was wesprze, wesprze was duchowo i również dobrą radą wynikającą z jej intuicji. Teraz to było chyba na końcu. Tu mamy as miecza. Od czegoś trzeba się odciąć. No w pierwszej kolejności to od tych myśli. Jeżeli się znowu pojawią takie myśli szkodliwe jakieś, to już nie muszą być te same, to mogą być inne myśli, ale też szkodliwe. No to od takich myśli trzeba się odciąć, od takich, od takiego czarnowictwa. Trzeba się odciąć także od tych emocji opartych na lęku, od tego też i od wszystkiego, co jest nieaktualne, oparte na iluzji lub na, no, po prostu szkodliwe, czy, czy jakieś na kruchych fundamentach zbudowane, tak jak tu było. Bo to takie coś, co jest zbudowane na kruchych fundamentach, ulegnie zburzeniu prędzej czy później, więc lepiej by było na, jak najszybciej się od tego odciąć, żeby nie doszło do wieży kolejnej, bo tu wieża jest, owszem, ale żeby nie doszło do kolejnej wieży, trzeba samemu się odciąć od tego, co jest szkodliwe. I teraz mamy pięknie, bo mamy króla buław, a król buław, no to znaczy, że odnajdziecie swoją energię znowu po, po raz tam któryś, odnajdziecie swoje chęci do życia, swój optymizm, dynamizm taki życiowy, pewność siebie.
Podwyższą się tu wasze wibracje po raz kolejny, bo tu też były wysokie, no ale to się tu zmienia, bo tu akurat nie macie wysokich wibracji. Tu takie też mogą być różne, w zależności od sytuacji, bo tu coś załatwiacie, więc no wiadomo, sprawy urzędowe to różnie się toczą, ale pójdzie w dobrą stronę, no bo mówię, że jest as denarów i jest król buław, czyli w dobrą stronę idzie. <clears throat> I coś tam jeszcze, no możecie poszerzyć swoje horyzonty, możecie mieć tu pomysły ciekawe, możecie mieć tu dar przekonywania, czy to klientów, czy w ogóle jakiś, jakichkolwiek ludzi. Przekonujecie ich do, na przykład do swoich pomysłów. Mm, możecie dojść do wniosku, że wasze cele lub pomysły możecie realizować <clears throat> w zupełnie inny sposób. <clears throat> A trochę chrypę mam. No więc jeszcze raz powiem, bo to jest ważne. Dojdziecie do wniosku, że wasze cele lub pomysły możecie realizować w zupełnie inny sposób niż do tej pory. Zupełnie nowy sposób coś możecie zrealizować, dzięki temu wasze życie zyska na atrakcyjności, a także wasza praca może zyskać na atrakcyjności i skuteczności. O, i tym optymistycznym akcentem bym prawie że skończyła, ale to wy też jesteście postrzegani tu jako osoba atrakcyjna, czyli nie tylko wasze życie może być bardziej atrakcyjne, ale wy też tak jesteście postrzegani jako osoba przedsiębiorcza, silna, yy, atrakcyjna, tak jak mówiłam, charyzmatyczna. I co jeszcze? No samorealizacja też może się tu pojawić. Siła, siła przebicia wasza tu jest dostrzegana, no wy ją też czujecie w sobie tutaj w tym momencie. <clears throat> Przesłanie. Yy, tak. Zmienia cię droga, a nie moment osiągnięcia celu. Zmienia cię droga, a nie moment osiągnięcia celu. Osiągnięcie celu mamy na przykład tutaj i na przykład tutaj, bo tu też może nastąpić osiągnięcie celu. Gdzie jeszcze? Tu też może coś takiego nastąpić. Ale co ciebie zmienia, co jest ważne dla twojego rozwoju? Nie samo osiągnięcie celu, bo to jest produkt uboczny twojego rozwoju, tylko zmienia cię droga. No droga czasami jest wyboista, czasami burzliwa, czasami trudna, bo trzeba pokonać swoje słabości. Ale to jest bardzo cenne, że ty pokonujesz te swoje słabości. Czyli no to wydaje się takie no przerażające na pierwszy rzut oka, że tu jakieś strachy na lachy, ale jak to pokonasz w sobie, te lęki i te słabości, no to to właśnie się przyczynia do wzrostu wibracji, do rozwoju. No tutaj jakiś szczytowy, szczytowy moment w twoim życiu, gdzie masz co świętować. Coś tu ci się udało znów po raz kolejny, bo to znaczy to dopiero będzie. Tu jest osiągnięcie celu, tu może być osiągnięcie celu, tak jak mówiłam.
Droga. Gdzie, gdzie jeszcze widzimy jakąś ciekawą drogę? No tu podejmujesz też jakąś życiową decyzję, <clears throat> że odcinasz się od tego, co ci nie służy. Czyli to też należy do twojej drogi. Tu lekcja cierpliwości, ale nawet nie taka bardzo surowa, bo tu już widzisz potencjały. No ale to uczenie się cierpliwości też jest twoją drogą. To jest też twoja droga, bo tu się też czegoś uczysz, że nie każdemu, nie każdemu można ufać, ale że trzeba umieć postępować też z takimi osobami. Tu uczysz się na przykład dyplomacji. Tu uczysz się jeszcze czegoś innego, no zależnie od tego, czy jest to sprawa sądowa, czy urzędowa, czy międzyludzka. Więc albo się czegoś uczysz, tak jak tu, o i tu, tu się uczysz pokonywać swoje słabości, tak jak mówiłam, Al, albo, <clears throat> albo osiągasz coś i no i ta radość też jest ważna. Te, te pozytywne emocje oczywiście też są ważne, nie tylko te negatywne, ale również i te pozytywne. I co jeszcze? No intuicja też jest potrzebna w drodze, bo tu jest mowa o drodze, tak? Że zmienia cię droga, to co ty czujesz, to co ty czujesz, to co ty myślisz jest ważne, dlatego trzeba się myślom przyglądać, czy nie są zbyt negatywne i czy są prawdziwe. I tak samo to, co czujesz, też jest ważne, bo bardziej ci służą takie emocje. No i to, to zresztą jest też dobra emocja, bo tutaj yy, może być miłość na przykład, czy przyjaźń, jak najbardziej też pozytywne. Czyli i emocje, i myśli, i wszelkie decyzje, jakie podejmujesz, to wszystko jest ważne. To ciebie zmienia, to ciebie kształtuje i powoduje rozwój, wzrost świadomości powoduje też. Także w ogóle jest przewaga pozytywnych rzeczy mimo wszystko, że tu się tak za- zaczęło troszeczkę ciężko. Jest przewaga tych pozytywnych i tego życzę, tych spełnień, yy, miłości, namiętności, dobrych decyzji, spełnień w materii również i zdrówka. Do usłyszenia.